Siemka, z tej strony Piotrek. Dzisiaj, jak widzicie, ta szóstka w końcu nie z prasą, ale z widłami. To oznacza, że jadę siano ładować, wozić na podwórko. Dziadek jakie pięć, jakieś pięć minut temu yy, pojechał tę piątką ze starymi przyczepami. Ja już założyłem sobie górny zaczep do T sześć i zabieram pronarkę. Pokażę wam od razu, jaki stuk już tutaj mamy. Kurzy się strasznie. Wczoraj myłem sobie trochę ciągnik, ale znowu jest strasznie brudny. Mimo że raz podwórko przejechałem tylko. Koniecznie trzeba utwardzić. No więc jak widzicie, taki tutaj stuk już stoi. Jeszcze jedną przyczepę do niego dołożymy i będzie drugi. Już będę drugi układał. Lecę już na pole. No, dziadek już jest na pewno. Wyjechał szybciej. Już dojeżdża, można powiedzieć, że dogoniłem dziadka, <clears throat> bo on też dopiero dojeżdża. Jeszcze go na polu nie ma. No troszkę mi zaszła przyczepa, ale nic nie poradzę, inaczej się tutaj wjechać nie da. Ja ładuję trzydzieści osiem, yy, a dziadek nie wiem ile, nie pamiętam ile na tamte przyczepę wchodzi, jak na środek się górę tylko daje. Dobra, on jedzie na tamtą drugą łąkę, ja na pierwszą. Czyli zaraz tylko odczepić sobie za pierwszym razem przewody i już później nie będę musiał wychodzić z ciągnika. No tutaj ten potraw, co ostatnio wam pokazywałem, co jest skoszony, już teraz tylko zgrabić i w wałkach sobie elegancko doschnie. On będzie ładny, zielony, nawet jeśli to będzie suche. Ja sobie wjadę tutaj. Tam w oddali, jak widzicie, ta piątka. Myślałem, że on też na tą działkę pojedzie, bo tutaj mamy osiemdziesiąt ponad.
Super to jest też, że właśnie w tym joysticku od tura mogę zmieniać biegi. Tak jak po drodze dzisiaj ogólnie ostatnio, jak tutaj widzę, jak pracuję, tutaj zbytnio mało kto robi w polu, co mnie dziwi, bo jest, jest pogoda, są warunki. Gdzie on tam jedzie? Muszę mu powiedzieć, bo ja tam wiem, jakie jest siano, bo tam od końca nie może brać, bo od końca jest brzydkie. Cztery czy tam pięć sztuk. Od razu, póki pamiętam, zwalniam hamulce. Co on tam kombinuje? Zamiast się tak o jak ja ustawić, żeby się wygodnie ładowało. Aha, on belki zbierał.
Na wylot dzisiaj towarzyszy mi. To cappuccino niesłodzone będę pić. Szybki rozciszny i wiem, o co chodzi.
Kurczę, tutaj tym ciągnikiem się fajnie wozi belki, ale te duże. Te sto dwadzieścia są na tyle małe, że tutaj mam słaby widok na przód. I jeszcze nie mam tego wyczutego. Dziadek ma te nowe widły teraz, są na rolu. Ja mam stare. Tak jak już przy tamtym były te nowe ostatnio, to zostały. A już tam widzę, dziadek też wrzucił kilka sztuk. On też w końcu ma gęsto dosyć. Od tamtej strony będę musiał podepchnąć troszkę.
Dzisiaj już ogólnie byłem wozić siano. Prawda, na nie mojej łące, na takiej jednej, na takiej działce. Miałem zwieść po prostu w jedno miejsce. Na górce jeden obok drugiego poukładać. To zwiozłem równiutkie sto sztuk, bo tyle było, tyle tam sprasowałem. No jednak tym już, tym się wygodniej ładuje belki niż te piątką, nie ma co mówić. Samo to, że sprzęgła nie muszę używać, a jeszcze ten joystick. Nie wiem, czy nie za daleko aż podepchnąłem. Stawiam, że zaczep w przyczepie może być za nisko teraz, jak trochę przysiadła. Oczywiście. Idę, opuszczę sobie zaczep w ciągniku. Yy, już nie będę musiał wychodzić. A i tak dosyć nisko, zobaczcie, dałem ten zaczep. Muszę go podciągnąć na sprężynie. Cały czas i zapominam. Mi się nie chce może trochę też.
No on nie czuje tego. Domo to jest jeszcze mało załadowane, ja zaraz, zaraz doładuję do pełna, spokojnie. No. Zapominam się, że mogę zrobić o tak. Heh. Kurczę, tak to można robić. Z przyzwyczajenia już wysiadłem, bo w te piątce nie mam rączki w kabinie od automatu. A przydałaby się, żeby tam była rączka. Czemu jedną na górę tam widzę dziadek tylko wstawił? Tam na górze dwa razy po dwa i pełno. Teraz zobaczcie, trochę tutaj ciasno się wydaje, ale one się ładnie rozsuną. O, jak widzicie. Trochę ten środkowy, co wsunąłem, się tak ścisnął. A to nic. O, ten mi trochę wpadł brzydko, tak. Nie oparł mi się tutaj. Muszę go poprawić. O, super. Tamte przyczepy dwie, co ma dziadek, ogólnie po sezonie chętnie sprzedam. tysiąc osiemset za jedną. Przyczepy na ramię od stara. Koła osiem dwadzieścia pięć na dwadzieścia. Na osiem szpilek felgi. Ja wolę te, co prawda, e, te stałe te felgi, co są na sześć chyba. Są ładniejsze i mniej do kręcenia w razie czego. No i pięć, pięć sto dwudziestek na dół wchodzi na, na jedną.
Jeśli chodzi o, o to, jak się manewruje tutaj z ładowaczem, no to też T piątka jest wiadomo dużo zwrotniejsza, ale to też jest dużo mniejszy traktor. Za to ten jest dużo stabilniejszy, waży, waży dwie tony więcej, bo waży siedem ton około. Z czego nie ważyłem, ale no na pewno tak będzie. Jak y, widzę na, na Agrofoto czasem niektórych, że tak powiem, golasy takie ważą y, sześć siedemset. Do ten mocowanie ładowacza przedni tu z W O M, oryginał koła sześćset pięćdziesiąt, y, ośka klasy czwartej z amortyzacją. To myślę wszystko swoje waży. To myślę, że bez tura może ważyć y, praktycznie siedem ton. sześć dziewięćset myślę, tur nie wiem ile waży. To jest tabliczka, ale jej nie widzę stąd. Znaczy nie widzę co, co jest napisane na niej. Tur podejrzewam waży koło pięciuset kilogramów. Tamten waży czterysta osiemdziesiąt chyba, co jest w T piątce. A chociaż te polskie wszystkie rzeczy są ciężkie. Polskie maszyny względem zachodnich. A waga to waga nie zawsze równa się też wytrzymałość. Myślę, że Sztol wytrzyma więcej i nie złapie luzów tak jak tamten. Tamten już swoje przerzucił, tamten ładowacz ma dziesięć lat. Rocznie przerzuca no, do nawet pięć tysięcy bel. Z łyżką też czasem pracuje. O, tutaj elegancko już mam po dwa. Majstra, że się za dużo naoglądałem, mówię elegancko. <laughs> A majster dobry gość. O, zapomniałem, że do tyłu są inaczej biegi.
Widzę, że chyba mniej więcej załaduję moją przyczepę tak jak dziadek, tylko że ja tutaj mam gęściej tych bel. No ale też yy, do dziadka, dziadek dwadzieścia osiem weźmie, a ja trzydzieści osiem. Ja jednak dychę więcej. AdBlue dolałem sobie trochę. Dokończyłem bańkę, bo miałem jeszcze trochę w dwudziestolitrowej. To tak jeszcze z sześć siedem litrów dolałem. Mam pięćdziesiąt osiem procent w tej chwili. Miałem ponad dwadzieścia. Na górę w jednym rzędzie kładę dziesięć. No dzisiaj nie mam jeszcze wprawy w tym ciągniku z ładowaniem bel. A jeszcze mam poza tym dla was jeden odcinek z wożenia bel zaległy, to muszę wam go wrzucić. Wezmę, wytnę takie najlepsze momenty z tego. Też czasem mówię, ostatnio właśnie mówiłem na odcinku z prasowania, po tym jak y, woziłem te bele, że zrobię ankietę w filmie, ale ja te filmy dla was wrzucam zazwyczaj o pierwszej, drugiej w nocy, zaplanowane na ósmą rano, po robocie, po całym dniu, więc ja też zapominam, jestem zmęczony, już myślę tylko o tym, żeby iść spać, ale no, trzeba filmy wrzucać. Hmm, jeszcze zobaczę, jak ja tam wyjadę z tego pola, bo tutaj jest taki stromy wyjazd, krzywy. Będę musiał tam na jedno pole wyjechać prosto i tam się obrócić, żeby na drogę od razu nie skręcać, bo <laughs> zgubię całą ścianę ułożoną. Raz mi spadły, właściwie to nie mi, dziadkowi spadły z tej pronarki belki, ale to tak były, tak załadował sobie. Ja, jak widzicie, raczej staram się ładować dosyć równo. I myślę, że w miarę mi to wychodzi. Tę piątką może i trochę lepiej mi to <laughs> idzie jeszcze. Ale myślę, że już teraz się przyzwyczaję, jak dzisiaj powożę. Mamy czternastą trzydzieści, więc jeszcze kilka kursów tutaj zrobię. Mam tutaj właśnie, tutaj w promieniu jednego kilometra, mam tutaj około pięciuset bel.
Oczywiście też nie wszystko teraz zabieram i nie wszystko dla siebie. Jest, jest trochę gorszego. To na pelet musi iść. Trzeba dociskać górne zawsze, żeby się trzymały lepiej. Tutaj zboże ktoś sobie obkosił. Tam już dziadek też jedzie z belkami. dwadzieścia osiem. Przyczepa mi, jak wysiadałem tam tak pod górkę przy samym rowie, to mi koła zaczęły się zapadać. Zarwały ziemię w przyczepie. I trochę ciężko to szło, ale wyszło. Już dojeżdżam do drogi. Ciśniem. Ale nie mogę też za szybko jechać, że jednak jest to taki ładunek ruchliwy, a droga nie jest idealnie równa. To taki pochyły zakręt, bardzo go nie lubię. Stałem na światłach i mnie dogonił. Idę odczepić. Najpierw rozładuję pronarkę. Yy, potem pewnie będę musiał ją przestawić. Wziąłem sobie na widły, wrzuciłem palety i takie panele yy, jakieś yy, plastikowe, żeby podłożyć pod belę, bo nam się jak na razie inne podkłady skończyły.
Trochę tu ciasno, dwie pronarki duże, T zero dwadzieścia sześć zgrabiarka. Tutaj o te piątka z tymi przyczepami samoróbkami. Na te piątce widły Sonarol. Stwierdziłem, że wam jeszcze pokażę. Wyjeżdżam teraz z tej łąki. Muszę niestety w tym samym miejscu, gdzie wyjeżdżałem poprzednio, wcześniej, gdzie mi się przyczepa zapadała. Pokażę wam zaraz te kolejne, te ślady, co się zrobiły. Co prawda nie mam pełnej, brakuje mi trochę na górze. O, tutaj już widać. I tam widać najbardziej. Teraz myślę, powinno być trochę lepiej. O, ale dałem, tu jest taka dziura. Dobra. Nie wiedziałem o tej dziurze. No teraz się aż tak nie, ten, nie zatopiła. A jest naprawdę sucho. Strasznie się kurzy wszędzie. Zresztą widzicie po ciągniku, jak wygląda. A był myty wczoraj. Dzisiaj już jak słońce zajdzie, sobie w kabinie yy, posprzątam ładnie. No jeszcze teraz się ruszają te bele, bo, bo nie jest pełno. Jak jest pełno, to są ściśnięte jednak, to, to jest lepiej. Jadę dobrać trochę. I, i, ostatni, i to jest ostatni kurs na dziś, jest siedemnasta czterdzieści sześć. Już y, stuk do ukrycia, do okrycia będzie.